Siemaneczko, jestem z rolnikiem XD.
Siema!
<laughs> Dobra, kończymy parkour bez Michała, bo on myje auto. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku spadłem na końcu. O kurwa, <laughs> spadłem. Czekaj, jest złoty czas. Dobra, 9 po. Gdzie ty jesteś? Dobra, już tam jesteś?
O chłopie, jestem lepszy od ciebie w parkourze.
No, no, no. Dobra.
O nie, szkielet.
Gdzie spadł?
Wyłącz potwory!
Nie, po co? Będzie lepiej. O kurde, tam jeszcze jeden szkielet jest. Prawie we mnie strzelił. Dobra. O shit! O kurde. O, nie! Prawie spadłem, Piotrek.
Chociaż.
<laughs> Dobra, dobra. I tu będziesz w domu cały dzień? Czy nie?
Nie, nie będę. Wieczorem jeszcze coś nagrałem później.
Dobra, jesteś prawie?
Ty, za pierwszym razem przeszłem do tego.
Dobra, czekaj, ja wezmę łóżko, dobra?
Nie, bo spadniesz.
Nie spadnę.
Na pewno?
Chłopie, uwierz mi. Wczoraj strasznie daleko przeszłem. Wczoraj, raczej.
Okej.
<laughs> Nawet się nie masz, bo na pewno spadnę, <laughs> będziesz mnie strzelał. Dobry łuk wziął. Dobra. Whee! Używam split toucha. Nie wiem czemu, ale używam. Fuck! <laughs>
No, nawet w ciebie nie musiałem strzelać.
To twoja wina, kurde.
Ale prawie cię wtrafiłem. Jakbyś nie spadł.
To powiem, że łóżko miałem, chłopie. Gdzie ty jesteś? Ty tam jesteś?
No chłop. Nie masz.
No to jest perfekt. Dobra. Nie! Nie strzelaj we mnie! Bo chcę też parkoura chcę robić. Wiem, że cię uderzyłem, ale to nie jest nic, no wiesz.
To ja też cię raz uderzyłem.
Dobra. I tyle.
Patrz, nie trenowałem parkoura, jak daleko doszłem.
Gdzie ty jesteś? Ja już nie widzę, bo daleko chyba jesteś.
No, prawie przy tym. Następnym. Ty. Jak umrę, to na tamtym. Na początku.
No. Ja pierdolę.
Nie. <laughs> Ale łuk mam.
Ty, tam są potwory, patrz.
Ej, ale ja łuk mam. A spadłem.
To nie wiem, co się stało. Ja łóżka nie mam, chłopie, to.
To spróbuję w łóżku wziąć.
To chyba czasami ten nie działa. Bo pamiętam, jak grałem kiedyś z Skybloku. Takie coś, moja mapa zbudowałem. Pamiętasz, nie?
No.
Może sobie na serię. I nie działał. Shit. <laughs> Nie! Spadłem też. Dobra, ty masz łóżko, nie?
No.
Kurde, myślałem, że już spadasz. Tak nie, serce mi prawie ten. Nie siadło. Dobra. O shit, prawie... Ups.
Ty, a jak tu postawił łóżko?
Po co? To wcześnie.
Zobaczymy, czekaj. Może u mnie jest
Już nic nie masz. Bo jak twoja ręka będzie pusta, jak z tym giniesz, to ten nic nie masz. <laughs>
Muszę mieć łóżko przy sobie, tak?
Co?
Muszę mieć łóżko w ręce.
Nie, po prostu ten.
Ja pierdzielę, teraz jestem taki szajski.
Dobra, musimy to... Widocznie musimy to przejść, no wiesz, normalnie.
Ja tak nie postawiłem.
Bez żadnego łóżka. Ale ja potrafię, Piotrek, ja potrafię.
No super. No wcześniej przeszłem tam za pierwszym razem.
No widziałem, dobrze ci szło całkiem. Dobra. Super nam idzie.
Byłem dalej od ciebie. O. Teraz będzie się lepiej skakać.
Kurde, to jest zombie, ja się boję tu nawet wejść. On się niedługo palił będzie. Shit, drabinkę zepsułem. Taki bug dziwny, że troszkę psuje się tak od razu. Szybciej, kurwa mać, gin, super jebana.
Nie przeklinaj tak jeszcze.
Czemu?
Bo spadłem.
Kurwa mać. <laughs> O, zabiłem go. Ja się swoją.
Wiesz, kiedy spadłem? Przy ostatnim klocku następnej platformy.
No dobra, tu jest łóżko, ale jest dzień, kurwa. <laughs> Tak ci patrzysz na mnie. Ten dupą się prawie patrzy. A kurwa mać!
Weź tego nie przeklinaj.
Chłopie! Musimy przeklinać. Tego nie wiesz?
Widziałem cię, jak spadałeś.
O, dobra.
Ale jakiś opóźnienie było.
Tylko hardcore przeklinają.
Ja pierdolę.
Dobra, znowu prawie przy pierwszy.
Mhm.
Albo nie mam. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Kurde, to jest tragiczne, Piotrek. Ta seria jest najgorsza. Ale najlepsza też.
Ej, ale można zedytować tak mapkę, że tam, gdzie jestem, na tym, że tam będą łóżka dwa.
Co ci się?
No, możemy...
To mogę. Może mogę grać na kreatywny. Ale to może będziemy w następnym odcinku.
No to już na pewno.
<laughs> Dobra, goń. Jestem zaraz za tobą. Hihi. A, przed tobą jestem. Ho, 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 przed tobą jestem, ho.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
A spróbuj, kurde, strzelić, ty debilu. A kurde, spróbuj. Spróbuj, jestem szybszy od ciebie. Hu, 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 kurde, widziałem tą strzałę. O, już nic nie zrobisz. Nie. Andrzej nie strzela. Dobra. Uuu. Nie, prawie spadłem. Jakem się wyślizgnął. O kurwa mać. No, gdzieś niechcąco. Dobra, dobra. <laughs> Daję czadu, daję czadu. Kawałek mogę tortu z ostatniego odcinku. Dobra.
Już skończyłeś?
Jestem tutaj na tym. Jeszcze nie jest koniec, chłopie. <laughs> Kurde, też nawet nie jest blisko końca. Tutaj, patrz. Tam jest koniec.
Aha.
Kurde. <laughs> To jest straszne. Się boję, Piotrek. Się boję, Piotrek. Tak da... Ja <laughs> Zaraz było przed moim nosem.
Widziałeś?
Nie!
Nie.
Cholera.
Okej, drodzy widzowie, patrzcie, jak się robi parkoura.
Czekaj. Pięknie patrzeć. Szkoda, szkoda, że... Wiesz co, Piotrek? Ja sobie chyba wezmę ten łuk.
Nie.
Tak, ja wezmę łuk.
Jestem lepszym snajperem.
A ja.
Gdzie ja skoczyłem?
A ja. A ja. A ja. A teraz się musisz bać, chłopie. To jest najlepsze od ciebie. <laughs> Nie, znowu spadłem!
No
Nie!
ja też jestem nie lada wyczynem.
Dobra, teraz zrobimy parkoura na serio.
Bez łuków?
Tak, bez łuków. Po co nam łuki?
Bo jest zabawa.
No zabawa może być, ale...
Kurde, ja sobie muszę zmienić, żeby był na ten.
O nie, spadłem!
Speed control.
Nie! Dobra. To chyba będzie koniec tego odcinku. Mam nadzieję, że bawiliście się fajnie z nami. <laughs> Strzelaliście sobie łukami i tak dalej.
No to jak koniec, to czego jeszcze nagrywasz?
Nie wiem. Siema!
Siema.